Życie to najbardziej zaskakująca rzecz w życiu, mówi wielki Polak Jan Paweł, ale nie ten Jan Paweł. Jan Paweł, którego syn pracuje w wielkiej korporacji, pnie się po szczeblach kariery, natomiast drugi radzi sobie troszeczkę gorzej, bo gania za miastowymi i tylko córka zdaje się być normalna, chociaż normalność w tym grajdołku to bardzo pojęcie względne i pojęcie niesamowicie odważne, bo co tutaj się dzieje? Można zagrać właściwie w bingo, bo mamy i dinozaury, i mamy też egzorcyzmy, i mamy różne dziwne wiary, na przykład wiarę w kapelusznika, ale też rzeczy bardziej przyziemne, jak marsze równości, jak to, że niektórzy stronią od płacenia podatków, a to wszystko osadzone nie we współczesnej Polsce, tylko w roku tysiąc sześćset siedemdziesiątym. Słuchajcie, moi drodzy, to jest bardzo poważna sprawa, sprawa rangi państwowej, bo w końcu po wielu, wielu latach znowu potrafimy śmiać się z samych siebie i wychodzi to naprawdę fenomenalnie w tej produkcji, bo jest jazda po bandzie, tak po prostu bez ogródek, dzieje się tutaj absolutnie wszystko. Tak jak wspomniałam we wstępie, można sobie stworzyć bingo i tylko odkreślać poszczególne elementy, które pojawiły się w tej produkcji. W tej produkcji, która jest nastawiona na prezentację tysiąc sześćset siedemdziesiątego roku, czasów nowożytnych w Polsce, ale co chwilę puszcza oko do współczesności i wychodzi jej to świetnie, bo z jednej strony mamy bardzo składną fabułę, jak na króciutkie odcinki, jak na ten format mockumentary, ale też właśnie cały czas nienachalne puszczanie oka do tego, co dzieje się obecnie. I ja mam na imię Ola i dzisiaj będę rozprawiać o serialu Netflixa, polskim serialu Netflixa, to warto zauważyć, pod tytułem tysiąc sześćset siedemdziesiąt i już czekam na drugi sezon i z chęcią obejrzałabym sobie raz jeszcze ten pierwszy sezon, bo myślę, że wiele rzeczy mi tutaj umknęło. Tu właściwie sypie się tekst za tekstem, bardzo mocne teksty, właśnie jazda po bandzie i dużo rzeczy może umknąć, tak jak właśnie w polskim The Office i nie bez przyczyny wspominam o tym polskim The Office, bo Jakub Rużyłło jest postacią, która jest takim pomostem między tymi dwoma produkcjami, za obie do pewnego stopnia odpowiada. Ale związki nie kończą się tutaj na polskim The Office, na całym gatunku mockumentary, bo ja zauważam tutaj bardzo dużo nawiązań do produkcji Co robimy w ukryciu pod względem tego, jak skonstruowani są bohaterowie i na przykład mamy takie kadry, że bohater coś tam mówi do kamery, jak to w typowym mockumentary, bo kamera, no przecież to zupełnie normalne, podąża za bohaterami w tysiąc sześćset siedemdziesiątym roku, puszcza nam oko, mówi bezpośrednio do nas, a za nim dzieją się iście dantejskie sceny. Dodatkowo mamy ten system klasowy, który również skojarzył mi się z Co robimy w ukryciu, dlatego widzę całkiem sporo związków właśnie między tymi dwoma produkcjami, a nie tylko polskim czy w ogóle The Office. Chociaż faktycznie przenosimy się do roku tysiąc sześćset siedemdziesiątego i faktycznie dzieją się rzeczy związane z rokiem tysiąc sześćset siedemdziesiątym, to najmocniejszym punktem tej produkcji jest właśnie to, że cały czas odnosi się do współczesności, cały czas puszcza oko w sposób albo bardzo bezpośredni, to chyba najczęściej, albo między słowami i to nie tylko do sytuacji geopolitycznej, nie tylko do sytuacji społecznej w Polsce, ale także do popkultury, bo pojawia się pewien żmija. Nie będę tutaj spoilerować, któż to taki jest, ale wydaje mi się, że warto zostać do prawie końca tej produkcji, żeby się tego dowiedzieć. W każdym razie można tu stworzyć całą listę tematów, które są obecne tu i teraz i które są bardzo sprawnie przeniesione do tej produkcji. Jak na przykład to, że dwójka mężczyzn rozprawia o tym, jak to dobrze by było, gdyby właśnie oni mieli wpływ na wychowanie młodych dziewcząt. Nie padają tutaj cnoty niewieście, nie padają te słowa, ale bezpośrednio można sobie to właśnie do nich odnieść. Druga sprawa to to, że Polacy są niesamowicie tolerancyjni. Tak, tutaj wszyscy żyją w wielkiej grupie, grupie, która nie jest jednorodna, jeżeli chodzi o kwestie kulturowe czy kwestie wiary. Tolerancyjni, ale no i tutaj pojawia się cały szereg różnych kwestii, które wpływają na tę tolerancję jakże wielką, którą wyznają Polacy. Kolejna rzecz to między innymi to, że różne kary czekają na postaci, które dopuszczą się różnych występków, ale na księdza no to już jest najwyższa kara oczekująca, no bo zostanie przeniesiony do zupełnie innej parafii. Więc mamy bardzo, bardzo dużo tych elementów, które bezpośrednio odbijają się w naszej codzienności. Nie wspominając już o tematach ogólnych, znacznie szerszych, jak na przykład zmiany klimatyczne, o których cały czas rozprawia Aniela, czyli ta normalna, ta jedna z normalnych córka Jana Pawła, która boi się o to, co nastąpi za te ponad trzysta lat i zwraca uwagę na to, jakie gazy produkuje bydło. I to właśnie Aniela jest tą postacią, która stara się edukować to zatwardziałe społeczeństwo. Co ciekawe, to właśnie szlachta i magnaci są zaprezentowani jako ci bardziej zatwardziali, z nich się śmiejemy, a chłopi potrafią być tutaj niesamowicie elokwentni. Zresztą to nie są tylko kwestie właśnie klimatyczne, ale też to, że Żydzi spiskują, mamy stereotypy czy marsze równości, które mogą zostać przerwane przez tajemnicze wykopaliska archeologiczne. Mimo tego ciągłego bombardowania nas różnymi nawiązaniami do współczesności, nie wypada to w sposób nachalny. Forma jest bardzo przyjemna, mamy odcinki po trzydzieści minut, dwadzieścia pięć minut, trzydzieści pięć minut chyba maksymalnie. Ogląda się je niesamowicie szybko i jest tutaj miejsce i na rozwój bohaterów, rozwój fabuły, bo ta historia jest naprawdę angażująca, i na to, że pojawiają się te ciągłe nawiązania. To wszystko jest integralna całość. Nie miałam tutaj żadnego rozdźwięku, chociaż to już kwestia niesamowicie personalna, jak Wy to odbierzecie, bo chyba trzeba lubić taki format i chyba trzeba lubić się z siebie śmiać, a wydaje mi się, że Polacy powinni lubić się z siebie śmiać, bo mamy bardzo duże pole do popisu, co pokazuje serial tysiąc sześćset siedemdziesiąt. I w ogóle to jest bardzo wdzięczny temat. Wdzięczny temat pod względem tego, że ten serial jest niesamowicie barwny i to dosłownie barwny, bo bardzo kolorowy. Mamy wyraziste kolory, wyraziste kadry. O pracy kamery będzie tutaj osobny rozdział, bo wydaje mi się, że praca kamery zdecydowanie na to zasługuje. Ale jeszcze o tej nienachalności. Właśnie mamy niesamowity rozwój bohaterów. Oczywiście Jan Paweł jako główny bohater jest niesamowicie rozwinięty, znaczy rozwinięty fabularnie, może nie emocjonalnie i pod względem inteligencji, bo jest takim tutaj Michałem Holcem właśnie reprezentantem Sarmatów w tej historii. Ale bynajmniej to nie jest tak, że tylko Jan Paweł jest tutaj rozbudowany, bo cała jego rodzinka jest niesamowicie rozbudowana, nawet jego żona, która początkowo jest zaprezentowana jako postać, która po prostu leży krzyżem w różnych miejscach i blokuje mu dostęp do wyjścia z domu. Później nabiera tutaj kształtów, nabiera tutaj pikanterii nawet można powiedzieć, ale inni bohaterowie, między innymi Jakub, czyli ten, który pnie się po szczeblach korporacji, ten, który rządzi w tej korporacji, jest fantastyczną postacią, fantastyczną postacią, która tworzy większość gagów w tej historii. Oczywiście przez korporację mam tutaj na myśli związek z Bogiem, jest księdzem, księdzem, który bardzo mocno angażuje się w lokalną społeczność i jest przekonany, że Bóg go słucha, jest przekonany, że Bóg słucha się Polaków. I w związku z tym Jakub ma roszczenia do Boga, co prezentuje pierwszy odcinek, gdy właściwie nie wiemy, z kim on rozmawia, chociaż dość szybko można się tego domyślić. Na jego podstawie pięknie zaprezentowana jest ignorancja, jest takim uosobieniem właśnie ignorancji, ale też właśnie za jego sprawą są przemycone tutaj tematy współczesne ponownie i to jest wpisane w fabułę, jak na przykład moment, gdy chce sprzedać pakiet, nie tyle że ubezpieczenia, ale pakiet w ogóle zdrowotny i zaprasza całą wieś na spotkanie. Rozstawia swój budyneczek i właśnie tam sprzedaje pakiety zdrowotne, że ten podstawowy to tak naprawdę przed niczym Was nie chroni, no bo co ten jakiś podstawowy święty patron w ogóle może zdziałać? No na pewno Was nie uchroni przed dżumą, więc trzeba wykupić ten znacznie wyższy pakiet zdrowotny. Humor jest tutaj zaprezentowany nie tylko za sprawą tego, co bohaterowie mówią, ale właśnie też za sprawą kadrów, fantastycznych kadrów i w związku z Jakubem pojawia się jeden świetny, naprawdę świetny kadr, sekwencja scen, gdy we wsi pojawia się Jezus, a przynajmniej Jakub tak utrzymuje i nawet za głową tej postaci pojawia się koło, które ma imitować aureolę i Jakub jest w pełni przekonany, że Bóg właśnie zesłał mu Jezusa i nie daj Boże, dojdzie tutaj do ukrzyżowania. Dzieją się tutaj dantejskie sceny, więc absolutnie wszystkiego możecie się spodziewać po bohaterach. Absolutnie wszystkiego. Mówię to nie bez przyczyny, bo mamy tutaj naprawdę dużo zwrotów akcji, o które tę produkcję nie podejrzewałam. Wydawało mi się, że najważniejsze będzie właśnie to przemycanie różnych kwestii ze współczesności, właśnie geopolitycznej sytuacji społecznej, marsze równości i tak dalej, ale nie. Ale mamy też właśnie bardzo dobrze napisaną fabułę, fabułę, która sprawia, że angażujemy się w życie bohaterów, angażujemy się w historię Anieli, która jest zaangażowana w relację z Maciejem, Maciejem, który jest chłopem, Litwinem, który przybył tutaj na chłopskiego Erasmusa, przecież to zupełnie normalne i ta relacja jest jak najbardziej wciągająca ze względu na ten mezalians i ze względu na to, jak jest napisana Aniela, bo nie jest napisana przez pryzmat innych bohaterów. To postać inteligentna, kobieta, która uważa, że ojciec to został w średniowieczu. Znów mamy i nawiązanie do współczesności, i to, jak bohaterowie faktycznie mogliby się do siebie zwracać. Jest postacią światłą, dużo czyta. W pierwszym odcinku mamy jej projekt na wózek dla kota bez nóżek, czy właśnie kamerę obscura. W toku tej historii zyskują również postaci drugoplanowe, które budują koloryt tej wsi. Na przykład jeden z bohaterów, który wierzy w kapelusznika i dopisuje całą historię do tej wiary. To też świetnie pokazuje w ogóle, jak mogłaby się dana religia rozwinąć. No i poza tym, że mamy typową obyczajówkę, właśnie to życie we wsi, to jeszcze wątek kryminalny, który jest tutaj takim podsumowaniem tego wszystkiego, co tu się wydarzyło, taką wisienką na torcie, zwłaszcza przez to, kto tym bohaterem, kto tym detektywem w tej historii jest. No i wreszcie praca kamery. Nie wiem, co jest najlepsze w tej historii, czy to przemycanie współczesności do czasów nowożytnych, czy właśnie praca kamery, która jeszcze mocniej to uwypukla. Trochę już tu napomknęłam właśnie między innymi przez tę aureolę, która pojawia się za głową Jezusa, ale jest tego tutaj znacznie, znacznie więcej, bo praca kamery buduje tę historię, buduje dynamikę tej historii. Te odcinki trzydziestominutowe są tak dynamiczne właśnie przez to, że ta praca kamery to robi. I to nie tylko przez to, że jakieś fikołki, esy, floresy pojawiają się na ekranie. Nie, to wszystko jest niesamowicie przemyślane przez to, jakie obiektywy są wykorzystane do prowadzenia tej kamery, że mamy dużo szerokich kątów, ale też dużo zbliżeń i to cały czas jest rotowane, cały czas twórcy tutaj kombinują jak mogą, żeby ta dynamika była zachowana i żeby to było w punkt. I za takie sztandarowe przykłady można tutaj uznać przynajmniej kilka scen, między innymi to, jak Bogdan odnajduje się w obozie Tatarów i prezentuje swoją mini kawalerkę, w której na wszystko jest miejsce, czy w ogóle fenomenalna scena, gdy szlachta mierzy swoje kutasy i nie, YouTubie, nie blokuj tego materiału, bo chodzi o coś zupełnie innego, ale właśnie kadry są tutaj bardzo dobrze dopasowane do tego, co dzieje się na ekranie. Czy w ogóle w pierwszym odcinku, gdy zaprezentowana jest Aniela i gdy kamerzysta odjeżdża od niej, gdy zaczyna mówić mądre rzeczy.
Ale, ale nie, to nikogo nie interesuje. I dopiero gdy Aniela mówi, że no to może odsłonię ramionczko, no to kamerzysta do niej wraca. Takich kadrów jest tutaj znacznie, znacznie więcej. No i właśnie to nie jest tylko tak, że kamera się kręci wokół własnej osi i powoduje zawroty głowy u widza, tylko że to wszystko jest niesamowicie przemyślane pod kątem i fabularnym, i technicznym. I to wszystko sprawia, że uważam, że serial tysiąc sześćset siedemdziesiąt robi niesamowite wrażenie i z utęsknieniem czekam na drugi sezon, bo humor jest tutaj fantastyczny na wszystkich polach i jest rozbudowywany przez pracę kamery i przez słowne elementy humoru i przez prezentację bohaterów, bo te słowne elementy pojawiają się od samego początku. Między innymi gdy Jan Paweł wpada do szopy, żeby znaleźć swojego drugiego syna, tego mniej rozgarniętego w jego oczach Stanisława, który gra ze swoją kapelą późny barok i mówi: tato, przecież teraz się tak gra, no to jest kozak. Na co Jan Paweł się oburza. No bo jak to kozak, nie pamiętasz, co kozacy zrobili twojemu dziadkowi? Takich elementów jest tutaj po prostu cała, cała masa. I dlatego uważam, że dużo może umknąć w toku tej historii, gdy ogląda się ten serial pierwszy raz, bo cały czas jesteśmy bombardowani różnymi tekstami, czy odnoszącymi się bezpośrednio do zachowania szlachty w siedemnastym wieku, czy odnoszącymi się do czasów współczesnych. Zresztą, co za różnica, to wszystko się ze sobą przeplata i wraca. A gdy obejrzycie ten serial, to szczerze polecam obejrzeć sobie jeszcze raz czołówkę, bo okazuje się, że te kadry, które pojawiają się w czołówce, no to nie zwraca się uwagi na samym początku. One są świetnie dopasowane do tematyki odcinku, więc to jest też wisienka na torcie, podsumowanie tego wszystkiego, co było skrzętnie budowane przez cały serial. Serial, który jest niesamowicie przemyślany od A do Z i właściwie trudno mi wskazać na jakieś wady tej produkcji, bo wszystko bardzo ładnie mi tutaj do siebie pasowało. Bawiłam się fantastycznie i gorąco polecam zapoznanie się z tematem. Oczywiście to kwestia jak najbardziej subiektywna, bo jedna rzecz może niektórym zazgrzytać i wywołać pewien dysonans. Język. Język, który jest jak najbardziej współczesny. Są słowa zaczerpnięte z naszego współczesnego słownika, które niekoniecznie muszą pasować niektórym widzom. To jest jak najbardziej normalne, że mamy ten rozdźwięk, dysonans, ale moim zdaniem to jest tak dobrze budowane od samego początku. Od razu jesteśmy wrzuceni w ten świat właśnie w ten sposób i ta imersja jest budowana na różnych poziomach, właśnie fabularnym, jeżeli chodzi o pracę kamery, jeżeli chodzi o kwestie techniczne, że ja nie odczuwałam tutaj dysonansu, ale to jest kwestia jak najbardziej subiektywna. I z tą myślą Was zostawiam serdecznie, zapraszam do sekcji komentarzy, podzielcie się swoją opinią na temat tej produkcji, czy ją oglądaliście, czy planowaliście oglądać, gdy zobaczyliście zwiastun, bo wydaje mi się, że marketing Netflixa dość prężnie działa, żeby reklamować tę produkcję i jak najbardziej słusznie, bo jest co reklamować i mam nadzieję, że ta produkcja doczeka się drugiego sezonu i zostanie też uznana za granicą, bo jest tutaj potencjał i będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę i zasubskrybujecie ten kanał. Dzięki bardzo za uwagę i do następnego.